Oto Better Than Dead. Nadchodząca brutalna pierwszoosobowa strzelanka. Kto za tytuł odpowiada i na czym konkretnie się koncentruje? O tym w dzisiejszym materiale. Dodatkowo poruszymy temat D L C do Wiedźmina trzy, ponieważ I G N skrywał przed nami sekret o możliwej lokacji rozszerzenia. No i będzie jeszcze o Arc Raiders, które może otrzymać film lub serial. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, lajkować, a także komentować, tym samym rzecz jasna podbijać materiał, aby leciał on do góry, tym samym i kanał. No i zapraszam również na Instagrama lootbox podłoga news, gdzie pojawiają się newsy z wyprzedzeniem. Zaczynajmy! Zapewne widząc na początku materiał Better Than Dead mogło od razu skojarzyć wam się to z nadchodzącym tytułem Unrecord, czy to Bodycam, bo w sumie bazuje to na tym samym patencie. Ostatnio często słyszy się o F P S-ach, które wykorzystują P O V gracza jako kamerkę umieszczoną na klatce piersiowej. Dwójka z wcześniej wymienionych tytułów stara się właśnie mocno stawiać na ten realizm, czy to pod względem grafiki, czy gameplayu, natomiast gracz Montegallo, który stoi za Better Than Dead, chce iść w zupełnie innym kierunku. Zacznijmy od tego, że nie jest to jego pierwsza gra. Wcześniej, mianowicie w dwa tysiące dwudziestym roku, wypuścił produkcję zatytułowaną Forza Polpo, która całkowicie <laughs> różni się od tego, nad czym teraz pracuje. Jak sam autor podkreśla na stronie, Forza Polpo to mieszanka dwóch gier, które kocha, czyli Jumping Flash, a także Pilot Wings. W grze przemierzaliśmy z Polpo zniszczoną Japonię z dziewięćdziesiątego roku, a z czasem odkrywaliśmy dzięki niej sens życia, więc tutaj naprawdę bardzo głęboko ona musi sięgać w uczuciach ludzkich. No właśnie, jeśli chodzi o Better Than Dead, to tutaj raczej to życie ludzkie jest odbierane. Twórca pisze, że gra zaoferuje szalone i brutalne strzelaniny zainspirowane azjatyckimi filmami akcji z lat osiemdziesiątych czy tam dziewięćdziesiątych, w tym zwłaszcza tymi wyreżyserowanymi przez legendarnego już reżysera Johna Woo. Zostajemy przeniesieni do Hongkongu i wcielamy się w szukającej zemsty kobietę. A z opisu na Steamie możemy zobaczyć, że ktoś wkradł się do jej życia, nagrał ją i zniszczył, a teraz ona wróciła i ona filmuje, więc naprawdę bardzo mocne, dramatyczne podejście nam się szykuje. Dodatkowo napisane jest, że każdy level jest najazdem, każda walka jest personalna, tym samym nie pojawi się tutaj pasek życia, co oznacza, że gra wymaga od nas refleksu, bo każdy strzał może nas zabić od razu. Interesującym dla mnie aspektem są tutaj cywile, których możemy zobaczyć w chociażby tym miejscu. No, gostki są Bogu ducha winni, więc kulki od nas nie muszą dostawać, także unikanie przypadkowych trafień przy tak intensywnym gameplayu może być nie lada wyzwaniem, bo oczywiście za to, że trafimy cywila, również pewnie w jakiś sposób będziemy karani. Data premiery na ten moment znana nie jest, ale jak możemy się dowiedzieć, tytuł pojawi się obecnie jedynie na P C-tach. I co więcej, twórca za sprawą piątego devloga na Steamie poinformował, że planuje już w niedalekim czasie odpalić pierwsze zamknięte testy projektu, bo kiedy pracuje on nad wszystkim sam, no to też tym samym musi całość sprawdzać na własną rękę, a pomoc od graczy w tym wypadku, no, bardzo mocno mu pomoże. Mam jednak nadzieję, że gra wypali, bo mimo tego, że zamysł fabularny jest dosyć standardowy, stawiamy tutaj na zemstę, na gniew, na złość, to tak czy siak mam nadzieję, że to wszystko fajnie wyjdzie. Anthem to bez wątpienia jedna z największych porażek BioWare. Studio odpowiedzialne za Mass Effecty czy Dragon Age'a zmierzyło się z dużym wyzwaniem zrobienia sieciowej gry usługi nastawionej na dynamiczny system latania i strzelania. Niestety, ale reakcje graczy na premierę za bardzo pozytywne nie były i też tym samym zdanie to utrzymuje się aż do dziś dzień. To wszystko poskutkowało finalnym wyłączeniem serwerów, które zostaną zgaszone dwunastego stycznia w poniedziałek i już najprawdopodobniej nigdy się nie odpalą. Bo jeśli chodzi o Electronic Arts, to oni już całkowicie temat olali jakiś czas temu i nawet w ogóle mieli wyrąbane w zrobienie trybu offline dla graczy, którzy wciąż w tytule się znajdują. A jeśli chodzi o sam zakup gry, no to czy to w sklepach stacjonarnych, czy przez neta nie jesteśmy w stanie już ten tytuł kupić. Dlatego jeśli ktoś z Was ma grę i gdzieś tam jakąś sympatię czuje do Anthema, to jak najbardziej polecam sobie wejść, zrobić ten last dance rzecz jasna i po prostu czekać na to, aż gra odejdzie w zapomnienie. Ostatnio bardzo głośno zrobiło się znowu, jeśli chodzi o markę Avatar i w sumie nie ma się co dziwić. James Cameron wypuścił do kin głośną produkcję, już trzecią z trylogii. Jak sobie ostatnio patrzyłem na różne Heliosy, Multikina czy Cinema City, to cały czas ludzie na ten film chodzą i nie ma nic dziwnego w tym, że Avatar Frontiers of Pandora tym samym zyskała bardzo dużą popularność i niejako przychodzi rekonesans. Nie, renesans. Kurna. Miał być renesans. Oczywiście nie możemy też tutaj ujmować samemu Ubisoftowi, który przecież wypuścił dodatek From the Ashes. No i teraz, jak wejdziemy sobie na Steam Database, to możemy zauważyć, że w all-time peaku znajdowało się ponad piętnaście tysięcy graczy, gdzie przy takim ogólnym graniu w tytule znajdowało się ich, no nie wiem, ostatnimi czasy to tak po tysiak, czasem trochę więcej, bo gdzieś tam z dwójka, no ale tak to no, okolice tysiaka. Nie da się ukryć, że produkcje od Bethesdy są bardzo dobrze znane za sprawą modyfikacji. A w tej dziedzinie mają oni naprawdę ogromną rzeszę fanów. Tyle, że fajnie też sama Bethesda do tego podchodzi, bo jeśli przychodzi do jakiejś modyfikacji, to nie są oni jak w przypadku Rockstar Games, że tamci od razu rzucają się i kasują moda, bo wpływa to jakoś na, nie wiem, wizerunek studia. No i jak wejdziemy sobie do Nexus Mods, do kategorii najczęściej pobieranych modyfikacji, to tutaj rzecz jasna wyświetla nam się pełno tytułów od Bethesdy i kolejno mamy Skyrima specjalną edycję, Fallouta czwórkę, Skyrima i Cyberpunka? No właśnie. Otóż jak możemy zobaczyć, Cyberpunk jest pierwszą grą inną niż tytuły Bethesdy, która osiągnęła jeden miliard pobrań na Nexus Mods. Kiedyś absolutnie nie było to dla nas osiągalne, a teraz możemy zauważyć, że Cyberpunk naprawdę ładne miejsce sobie w tej kategorii zajął, także trzeba być dumnym z polskiego studia. Przejdźmy dalej. A w zasadzie to trzeba być dumnym z moderów, którzy chcą robić modyfikacje do polskiej gry.
No. Ostatnie tygodnie w branży to prawdziwy pożar spekulacji, jeśli chodzi o nadchodzący, co prawda jeszcze niezapowiedziany D L C do Wiedźmina trzy Dziki Gon. Pierwotne informacje otrzymaliśmy od Borysa Nieśpielaka na podcaście Rocky Borys, gdzie podzielił się z nami, że coś takiego powstaje, a później już wylała się masa różnych informacji. Bo czy to pojawił się jakiś raport analityków z Noble Securities, czy ponownie Borys przed The Game Awards wspomniał o projekcie. No i tak sobie bimblamy teraz w rzece niepotwierdzonych informacji. No i okazuje się, że I G N, który oczywiście jest jednym z największych gigantów, jeśli chodzi o właśnie redakcyjne tematy, miał przed graczami pewien sekret odnośnie rozszerzenia fabularnego. Musimy się wam do czegoś przyznać. O pracach nad potencjalnym rozszerzeniem wiedzieliśmy w kuluarach już bardzo dawno temu. Nie chcemy podawać dokładnych dat, by chronić nasze źródła, ale temat pojawił się na naszym radarze lata temu. Nasz informator, osoba, która wielokrotnie dostarczała nam sprawdzonych wieści od kuchni, potwierdził wtedy wprost, że nowy dodatek jest w przygotowaniu, aczkolwiek wtedy na bardzo wczesnej fazie. Więc czemu nie poinformowali od razu o tym graczy? Ano, ponieważ uważali, że jedno źródło to wciąż za mało, ale przez fakt tego, co ostatnio dzieje się w internecie, postanowili w końcu powiedzieć, co konkretnie dowiedzieli się od tego informatora. Jak podaje I G N, C D Projekt Red odejdzie od Mroźnej Północy, a my, czyli gracze, do dyspozycji i do eksploracji dostaniemy Zerrikanię. Zerrikania jest tajemniczo położoną na dalekim południu krainą, z którą Królestwa Północne niemal nie utrzymują kontaktów. Wiadomo o niej bardzo niewiele, jest tam gorąco, żyją tam egzotyczne zwierzęta, a mieszkańcy oddają boską część smokom. Zerrikania słynie ponadto ze specjalizujących się w pirotechnice alchemików i wojowniczych kobiet, które tatuują dało i biegle posługują się saberami. No i to jest bardzo ciekawe, bo z mroźnej zimy mamy teraz zostać przeniesieni podobno do pustyni. I co ciekawe, nie jest to miejscówka wyssana z palca, ponieważ czy to w grach, czy to w książkach od Andrzeja Sapkowskiego pojawia się trochę informacji na temat tego, co będziemy mogli zobaczyć w ogóle w nadchodzącym dodatku. Zacznijmy najpierw od szkoły wiedźmińskiej, która się tam znajduje. Otóż w dodatku Krew i Wino Geralt jest w stanie odnaleźć schematy szkoły Manticory i co więcej, to właśnie jej siedziba znajduje się na wschodzie, na pograniczu pustyni Zerrikanii. Tym samym wiedźmini Manticory opanowali znacznie inny styl walki, ponieważ używają oni tarcz, a także alchemii. Więc jakby nie patrzeć, C D Projekt Red byłby w stanie przygotować dla nas całkowicie nowe mechaniki walki, a Geralt mógłby władać tarczą. Dodatkowo I G N umieścił taki punkt, w którym poinformował, a w zasadzie dali po prostu swoją teorię, co jeśli próba traw Ciri odbyła się właśnie w Zerrikanii. Opierają się oni na materiały od oficjalnego The Witcher T T R P G, ponieważ w przeciwieństwie do innych cechów, w szkole Manticory próbowano poddawać próbie traw również kobiety, z wynikami, które określono jako niejednoznaczne. Już wcześniej mówiło się o tym, że dodatek do Wiedźmina Trójki ma być czymś w rodzaju połączenia, takim ma być mostem między trójką a czwórką, więc tego typu element i poddawanie Ciri właśnie tej próbie traw byłoby czymś nawet spoko i całkowicie domykającym wątek mutacji dziewczyny.
Przenieśmy się teraz do Wiedźmina dwa, a w zasadzie do postaci Leto z Gulety. Mówi on Geraltowi w pewnym momencie, że wybiera się do Zerrikanii i mówi mu, że kraina ta rządzona jest przez kobiety, z dala od północnego bagna północy i ma tam już w tej krainie właśnie znaleźć spokój. Ponadto należy pamiętać, że C D Projekt Red pracuje nad remake'iem Wiedźmina jeden już od dosyć dawna, a przecież jeden z głównych antagonistów, czyli Azar Javed, pochodził właśnie z Zerrikanii. Tyle, że należy zatrzymać się na moment, bo informacja, jakie uzyskało I G N, pochodzi sprzed kilku lat, więc możliwe, że w game devie zmieniło się już im coś i zaczęli opracowywać całkowicie inną i nową historię. Niewykluczone, że dodatek zabierze nas do Koviru i Powisu, chociaż raczej nie byłbym tego fanem i postawiłbym bardziej na pustynię. Nie od dziś wiadomo, że C D Projekt Red nie miał początkowo zajmować się gamingowym uniwersum Wiedźmina. O nie! Umowa między Andrzejem Sapkowskim a C D Projektem została zawarta dopiero w dwa tysiące drugim roku. Wcześniej jednak adaptację miało stworzyć Metropolis Software. I co prawda studio przez długi czas już żadnych gier nie wydaje, bo ostatnio było Infernal z dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące siódmego roku, ale to właśnie oni wpadli na pierwotny pomysł Wiedźmina, aby wykreować sobie swój własny świat i pogadać co nieco z Andrzejem Sapkowskim. Trochę więcej informacji możemy dowiedzieć się za sprawą niedawnej rozmowy z serwisem Gaming Bible, w którym udział wziął współzałożyciel studia Adrian Chmielarz. Znałem Andrzeja Sapkowskiego z konwencji fandomu science fiction i fantasy. Mieliśmy nasze konwencje i spotkałem się z tym autorem. I wypiliśmy razem dużo wódki. Któregoś dnia zadzwoniłem do niego i powiedziałem: spójrz, bardzo chciałbym stworzyć grę opartą na twoich opowiadaniach. Jeśli ktoś wie coś o panu Sapkowskim, to wie, że tak naprawdę nie przejmuje się tym, co dzieje się z jego bohaterami poza jego własnym wszechświatem. Więc pomyślał: w porządku, chcesz zrobić co, grę? W porządku, pokaż mi kasę, a będzie twoja. Także tutaj mamy do czynienia z klasycznym zagraniem Andrzeja Sapkowskiego, także no spoko, nie? Jednak jak nie ciężko zauważyć, na dzisiejszym rynku branży gier produkcja jakimś dziwnym cudem nie zadebiutowała i jak określił to Chmielarz w wywiadzie, nie powstała ona przez absolutny idiotyzm. Po prostu deweloperzy zabrali się za tworzenie zbyt wielu produkcji jednocześnie. Powiedział, że jest to typowy błąd, jaki popełniają mniejsze studia, gdy odnoszą sukces i zamiast po prostu urosnąć na tyle, aby móc tworzyć równolegle dwie gry, to oni zaczęli cztery. No i rzecz jasna później zaczęło brakować im pieniędzy. I to tak naprawdę nie Metropolis Software zadecydowało o tym, żeby odłożyć Wiedźmina na bok. Zadecydował o tym wydawca Topware Interactive, ponieważ seria ta nie cieszyła się dużym zainteresowaniem poza Polską, w odróżnieniu od innych gier, nad którymi pracowało Metropolis. Później przeszedł on do dwa tysiące drugiego roku, w którym to C D Projekt Red podpisał umowę z Sapkowskim na stworzenie gry.
I mimo tego, że Chmielarz cały czas uważał, że jego umowa była ważna i ekskluzywna, to ostatecznie odpuścił temat i, jak sam twierdzi, jest zadowolony ze swojej decyzji. W skrócie, wierzył w to, że C D Projekt Red stworzy świetną grę, no i stworzył jedynkę, dwójkę i trójkę, z których jesteśmy dumni aż do dnia dzisiejszego, bo rozpowszechniło się to na cały świat. I kto wie, co by się stało, gdyby Metropolis Software koniec końców dowiozło i stworzyło swojego Wiedźmina. Bo rzecz jasna obecnie mamy jedynie dostępne technologiczne demo, które nie powala, nie wygląda jakoś mega dobrze i kto wie, jaki przeskok wykonaliby oni, kiedy już by tytuł zadebiutował. No tak jak mówię, możemy jedynie gdybać, więc po prostu przejdźmy dalej. No i przejdźmy sobie do ciekawego tematu, a mianowicie do Arc Raiders, czyli w produkcję, którą bardzo mocno obecnie się zagrywam. Jak dla mnie Embark Studios to są przekozaki, bo wykreowali oni grę, która absolutnie nie spada graczami na Steamie. Bo o której godzinie byście nie weszli, to w Arc Raiders cały czas jest horrendalna liczba graczy. W grze z drugim graczem jesteśmy w stanie zrobić naprawdę wszystko, bo czy to jesteśmy w stanie pojednać się z wrogami i przemierzać na przykład taką mapę Stella Montis w siódemkę, czy po prostu być żniwiarzem i ciąć każdego pojedynczo. Potencjał jest naprawdę duży i obecnie Embark jest w dobrym miejscu. No i właśnie, tutaj pojawia się temat niejako rozszerzenia marki, bo jak podaje C E O Embarku, czyli Patrick Soderlund, ostatnio bardzo często odzywają się do niego różne korporacje w celu zrobienia jakiegoś serialu bądź filmu o Arku. Więcej możemy dowiedzieć się za sprawą wywiadu na kanale GamesBeat, w którym wystąpił właśnie wspomniany już Patrick Soderlund. I co ciekawe, Patrick nie był zamknięty na ten temat i powiedział, że jeśli miałoby dojść do czegoś takiego, to trzeba by było zrobić to we właściwy sposób i powiedział, że fajnie byłoby zobaczyć Arc Raiders w tym medium. Kwestia jest też taka, jakby do tematu podeszli, bo obstawiam, że postawiliby na tą taką przygodę z nutką komedii, bo ta gra, patrząc na to, jak wygląda i do jakich sytuacji może dojść w trakcie rozgrywki, idealnie nadaje się na tego typu gatunek. Dziękuję za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Serwus!